Hej kochani, witajcie w porannej rutynie mojej i Tofika. Więc pierwsze co robię, to wstaję i czyszczę Tofikowi klatkę, bardziej to układam tam. Wszystko, bo po całej nocy jednak on tam troszkę poprzewracał do góry nogami. Następnie robię mu śniadanko. Dzisiaj użyłam trochę trawy, e, mięty, oczywiście suszonej, no i Maggi. E, ja mu to daję i jakby ja miałam tych ziół więcej. I jeżeli jesteście na bieżąco na moim Instagramie, to wiecie, że ja miałam tego bardzo dużo, ale jednak y, wszystko wyrzuciłam i zrobiłam świeże. Następnie biorę kalendarze i otwieram je na y, moim Instagramie, tutaj suszę jabłka, y, więc wpadajcie, Tofikowe sny. Y, no i wyciągam y, Tofika i idę z nim na łóżko, gdzie mam lekcję. E, w tym przypadku dzisiaj pierwsza była muzyka. Leżę z nim i w ogóle. Później się ubieram, ścielę łóżko i idę znów się bawić z Tofikiem. Więc dziękuję za oglądanie. Pa! Pa!